Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale, tym razem Survive the Killer. Ja już grałam na swoim głównym kanale w tą gierkę, ale to ja nie pamiętam, kiedy to było, z półtora roku temu. Pomarańczowy slicer, gliceryna. No kurde, nie tym się porusza do. <laughs> Jezu, czemu ja ostatnio klikam E zamiast W, jak chcę biec? Jezu, ale jestem cringe'owa, ja nie mogę. Nie pamiętam, jak to się robi, nie pamiętam, jak to się gra. Czy to jest spawn? Ja po prostu czekam aż... <gasps> Jaki on jest straszny. Czy chcesz kupić za ile? 14 tysięcy coinów albo 444 diamenty? Ja mam 295, także spoko. Narwinka, handel. Nie chcę żadnego trade'a z tobą, ej. Dobra, 12 sekund. Czy tutaj mam jakieś oczko? Nie, to są ustawienia. Jest jakiś sklep. No dobra, no 3, 2, 1, poczekamy. I się okaże Akademia Strasznego Garego, klasyczne tereny targowe w bagno. Ja bym chciała chyba Akademia Strasznego Garego, ale nie wiem. No fajnie jest 2, 2, 2. O, dobra. Gdzie to? Nie pamiętam, kto się gra. Boję się w sumie trochę, jak mam być szczera. Mimo tego, że to jest gra, to też jest straszne. Ale ceny jest straszniejsze. A to już w ogóle jest, jak będzie jakiś Freddy. Przecież ja padnę, nie? Ja padnę, nie wytrzymię. No, teleportuje nas, czy nie? Czy my gdzieś mamy iść? Ja nie pamiętam, naprawdę. Dobra, teleportuje nas. I kto jest kim? No, dawaj. Ela. Ela jest mordercą, tak? Ładowanka, ładowanka, proszę bardzo, ładowanka. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ella Boss is the killer. Czym ty jesteś? Jakie to jest straszne. Ciekawe, ile razy umrę. Czy tu się coś robi? Jakieś zagadki jak w Banana Eat, czy nie? I co ja mam robić z tymi butelkami niby? Halo? Czy tu się po prostu... O Jezu. Ja naprawdę nie pamiętam, czy tu się po prostu ucieka i chowa i w pewnym momencie drzwi się otworzą i ja mam uciec do wyjścia? Co? Co? Poczekajcie, sobie podgłoszę grę. <gasps> Dobra, ja chyba chcę do szafki. Czemu w szafce jest czarno-biało? Czemu w szafce jest czarno-biało? Rozbita butelka. Po co ja zbieram te rozbite butelki? A! Morderca jest cały czas na dole, dobra. Spoko. Czym ty jesteś? Silnik samochodowy. Po co ja te śmieci zbieram? Nóż? Halo, po co tam idziesz? Zardzewiały tasak, no spoko. Kiedy się drzwi otwierają? Bo to będą jakieś drzwi, prawda? Tam, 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 tam. Zbieram śmieci. Zardzewiała latarnia, okej.
Tam chyba go dźgają. A tu co jest? Jak ja mam się niby stąd wydostać? Trofeum! Jest jakieś wyjście stąd? Chyba musi być, co? Gdzie my tu wyjdziemy, laska? Uff. Dobra. Nara, nie ma mnie. Ej, fajnie, bo nie mam w ogóle kontaktu z tym zabójcą, nie? Ona tam cały czas kogoś dźga chyba. W sumie chciałabym być mordercą, znaczy mordercą, no zabójcą, ale z drugiej strony nie. Bo nie pamiętam, jak to się robi, nie pamiętam, znaczy nie pamiętam, nie wiem, ile ludzi byłabym w ogóle w stanie zrobić, nie? Zrobić, zabić. O, o. Dobra. Nara. Czekajcie. O Jezu, ona tam kogoś... Ona zabija tam cały czas kogoś. Znaczy, no to chodzi, nie? Ale ja się stoję na schodach. Ona w ogóle na górę nie wchodzi. Czy tutaj będzie minuta i będziemy uciekać? O Jezu. Ona chyba nie wie, że to są schody, nie? O nie. Dobra. Nara. <laughs> Ty rzuca się. Nie dobiła się i nawet poszłaś sen na dół, a tutaj wszyscy... Co się stało? Czemu dostałam jakieś monety? Czemu jak jestem w szafce, to się robi na czarno-biało? Czy ona tu jest? O Jezu. Nie widzę, co się dzieje. Nie widzę, co się dzieje. Ech. Jak mogę wam pomóc? Jak mogę wam pomóc? Ja tu jestem, nie wejdziesz tu. Nie ma wejścia. O Boże. Na, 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 na. Wejście! Wyjście, lecimy do wyjścia. Czy ja tu będę miała schody jakieś? No są schody. O Boziu. O Boziu. Gdzie jest to wyjście? O, jest, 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 jest. Dobra, jestem. Jestem, 355 coinów. You escaped from Ella Boss. Uuu, bronie, tasaki. Tasaki, nie wiem, który mam wybrać tasak. Cześć ziomy, to ja. Wyszłam ze swojej kabiny, która jest chyba najdalej z tej... A nie, wszystkie są tak samo. A wydawało się, jakby moja była dalej. Dobra, poopalajmy się trochę, straszne historie, te sprawy. Jak za chwilę to rozszerzone drewno na nas nie runie, to będzie, wiecie co? To będzie w ogóle hop, hop, hura. Czy to jest ona?
Handel. Handel! <gasps> Nawiedzony dwór. Dobra, weźmy nawiedzony dwór. Mimo tego, że nie chcę, ale weźmy go. Albo będzie zakład uzdatniania wody. Tak właśnie. 3 sekundy. Kto jest mordercą? Ja mówię, ja chcę, ale nie chcę. Serio na tyle graczy akurat ja musiałam być? Wiecie, że ja nie mam... <gasps> Dobra, czyli mi po prostu dali... Czy to jest Slenderman? Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Czy to jest Slenderman? Aha, ja chciałam po prostu tu siedzieć, tak? Zabójca wkrótce tu będzie. No fajnie, ja se siedzę. Jak jestem wolna! Ja mam w ogóle jakiegoś tasaka? Jak ja mam ich zabijać? <gasps> To jakie jest straszne. Uff. No to będzie ciekawe. To będzie ciekawe, bo ja nawet nie wiem, czy ja mam miecz. O kurde, Freddy Krueger jest gorszy. Dobra. I tutaj będą popisy końskie, bo jak wiecie, ja nikogo nie złapię, nie? Ja nikogo nie złapię, bo to jestem ja. Ha! Zabiłam cię. Zabiłam cię. I za chwilę. Ha! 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 Masz. Masz. Ha, ha, ha. Pomogłaś jemu, ale sama na tym straciłaś. Czy ja muszę klikać? Czy to się samo jakby... Ach. O nie, co ja zrobiłam? No dobra, tak też może być trudno. Ha! Ha! Masz! Co ci się w rękę stało? O nie! O nie, dobra. O, mam pełno coinów. Ktoś tam was defeated. Ziomy? Koledzy? Gdzie są moje ziomki? Po tej stronie chyba nikogo nie ma. Ha! Masz. Teraz ty. Teraz ty. Teraz ty. Ha! Tak! I co? I co? Nie spodziewałaś się tego? Idę na górę. Idę na górę. Aha, dobra, to już nikogo nie ma, sobie poszli. Haha, cześć. Ha! Nikt wam nie pomoże. Nikt wam nie pomoże. Jesteście zdani sami na siebie. Wejdę sobie tutaj, nie wiem. Jakiś podziemia. Wiecie, jak jestem sama, to się nie boję, nie? Znaczy, jak ja jestem zabójcą, to się nie boję, ale z drugiej strony mam taką presję, że muszę ich dorwać, a ja ich nie dorwę. Gdzie ja jestem? Hello, tam ktoś był, a ja sobie wyjdę tędy. <laughs> Dobra. Gdzie wy wszyscy jesteście?
Gdzie wy wszyscy jesteście? Tutaj? Nie? Tutaj? Po pokojach się gdzieś chowacie. Ile to jest pokoi? Czemu ja taką mapę dostałam z tymi pokojami? Poprzednia była tylko z szafkami, a ja mam tutaj mnóstwo, 1000 pokoi tutaj mam, żeby przejść. Halo? Gdzie jest wyjście? Też bym mogła wiedzieć. Ojej, szafka. Też bym chciała wiedzieć, gdzie jest wyjście. Żebym mogła jakby co tam kampić. Mi się wydaje, że oni tu wszyscy się trzymają jakoś tutaj tego. Ja nie wiem, czy to ja wydaję te dźwięki tymi drzwiami, czy to oni. O! No dawaj! Gdzie on poszedł? Tutaj poszedł. Dawaj! No dawaj! O! Dobra. Pokonany. Nie wiem, tu sobie pójdę? O! Dobra. Mam cię. Mam cię. Ciekawe, ilu pokonam. A ilu zdoła uciec. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie się czołgasz? Ty też gdzie? Tutaj siedzieć na miejscu. Nie ma uciekania. Nie ma uciekania. A! Nie, nie uciekniecie! Nie uciekniecie! Tam są jeszcze jakieś dwie osoby. Nie, uciekną! Uciekną! Nie dorwę ich. Jak ja mam tam wyjść? Czekajcie, nie tutaj, tędy! Tędy! Tam ktoś jest! Lecę, o nie! Ktoś escape'ował się. Tam jeszcze ktoś jest. Jak ja tam nie dotrę. Tutaj. Nie! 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 No nie, uciekł, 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 uciekł. Uciekł, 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 uciekł. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tam jesteś. Nie, uciekł. Uciekł, dał mi radę. No byłam killerem, no wiem przecież, że byłam killerem. Dziękuję. Dziękuję, że ktoś mnie chociaż raz w życiu docenił. Dobra. 20 sekund do kolejnej rundy. Chyba dadzą nam teraz do wyboru. Nie no, najstraszniejsze jest ewidentnie to coś. To. No i oczywiście Freddy. Ja bym nie chciała, żeby ktoś był. Za ile jest w ogóle Freddy? 500. Uuu, to może niedługo będę mogła Freddy'ego. Dobra, losujemy tą mapę czy nie? Losujemy tą mapiszczę czy nie?
Dobra, wierzbowe bagno, pizzeria Paparoni. I to nie wiem. Aha, nie, bo to jest Dead Man Point, to jest nawiedzony dwór i to jest pizzeria. Ja bym chciała chyba nawiedzony dwór, bo pizzeria się wydaje, jakby tam było dużo miejsc do przechodzenia pod spodem, jakby syfu. Dobra, mamy losowanko. Laila. Laila jest mordercą. Same dziewczyny dzisiaj są mordercami. O co chodzi? Ale psychopata. Ale psychopata. Ciekawe, czy też ma randomowy skin, czy nie. Na, na, na. Mam mnóstwo śmieci, które nie wiem po co mi. Odkurzacz? Trofeum? Butelka? Zegarek? Nie można otworzyć tych drzwi? Jak się w ogóle crawluje? A, dobra, shiftem. Shiftem. Morderca tu jest. Znaczy nie wiem, w ogóle fajnie szafki szkolne w nawiedzonym dworze, nie? Zardzewiała to jest jak torba z łupami jest pełna. No i co mam zrobić z tym fantem niby? O! To było szybkie. To było szybkie. Chyba mi odpłaca za ostatnie, co ją zabiłam. Halo? Pomocy! Pomocy? A zachciało mi się nawiedzony dwór. Pomocy! Szukam kogoś, ale kurde takim tempem. Halo? Halo? Nie no, po schodach nie wejdę na pewno. Jezu, jak to jest strasznie. Ej, bo ja umieram, no nie, ale przypał, chciałam nawiedzony dwór, a jest początek rozgrywki, a już nie żyję, nie? Pomocy! Pomocy! Dziękuję. Aha, ja się teraz za łapkę trzymam, no dobra. Tu nie można otworzyć. Tutaj, kurde, przetrwaj, przetrwaj po prostu jeszcze 2 minuty. Tu też jest jakiś ten, to tu trzeba iść. Albo na górę. Ha, tu też są śmieci. O Jezu. Ktoś oberwał, ktoś oberwał. Czy jedę centralnie na tego potwora? Chyba tak. Czy to jest ona? Czy to są po prostu inni gracze? Nie no, raczej, że oni potrzebują pomocy. Raczej oni potrzebują pomocy.
O Boże, nie wiem, czy ja tam powinnam iść. Nie wiem, czy ja tam powinnam iść im pomagać. Chyba nie powinnam. Chyba nie powinnam. No to trudno, to im nie pomogę. Ktoś mi pomógł i dziękuję bardzo, ale tam jest morderca. Cały czas się kręci obok tamtych, żeby nie wstali. Ktoś tam został pokonany. W ogóle jaki obraz ty nad kominkiem, nie? No dobra, i co ja mam niby teraz zrobić? Bo się kręcę cały czas po dole. Chciałabym pójść na górę, ale ona tam kampi w tym jednym pokoju. Ta Laila. Tutaj? Mogę się tu gdzieś schować? Mogę wejść do szafy? Chyba nie. Him. Ale straszne dworzysko to jest, ja nie mogę. No ale to trzeba po prostu... Co to jest? Trzeba po prostu przeżyć. Trzeba jeszcze minutę tutaj ogarnąć i lecieć do wyjścia, gdziekolwiek to jest wyjście, bo na razie to nie mam pojęcia. Gdzie są jakieś zablokowane drzwi. Szukam, ale nie widzę. Chyba że pominęłam. A to jest możliwe, bo jestem ślepa. O, tu są, dobra. Haha, sobie będę kampiła w szafce. <laughs> Fajna rozgrywka, nie ma co. Lup, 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 lup. 4, 3, 2, 1. Otwórz się! Otwórz się! Dobra, jestem. To była bardzo szybka, bardzo prosta rozgrywka. Nie ma tego, że na początku padłam, no ale okej. Roblox je chuj. <laughs> Jeden. Ta. Roblox je chuj. Kto jest Leila? Foximon, ty mnie uratowałaś, dzięki. Gdzie jest Leila? Cody? A ty po ile jesteś? Aha, to tak, to jesteś za 14 tysięcy. A ty byłeś za ile? 500. Chcesz kupić bliznowaty? Tak, chcę kupić bliznowatego. A co? Ten kosmonauta w ogóle nie jest straszny. Trochę creepyowy jest, ale nie jest straszny. No tam są drzwi otwarte, uciekajcie z tej kabiny. Uciekajcie, Werunka Korun. Big Mikey was defeated. Laila. Co się dzieje na czacie? Nic. Dobra. Słuchajcie. Raz byliśmy zabójcą. Raz prawie nic nie graliśmy, a raz w ogóle nie <laughs> graliśmy. Bo kampiła na górze. I słuchajcie dziękuję wam serdecznie. Co ja powiedziałam? Jezu, ja nie rozumiem sama siebie. Dziękuję wam serdecznie, że byliście ze mną w tym odcinku. Link do gry jak zawsze zostawiam wam w opisie. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze. Ja mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!